To było spotkanie dwóch bardzo dobrych tegorocznych drużyn. Te drużyny, które będą na pewno walczyć o medale drużyny Mistrzostw Polski.
Beata, zasłoń, bo się nie może.
Myśmy, myśmy, myśmy starali się naprawdę, staraliśmy się naprawdę to spotkanie wygrać. Było nam bardzo ciężko, bo Zielonogórzanie są naprawdę mocnym zespołem. Sport nam pokazał po prostu w tym momencie, że Zielonogórzanie dzisiaj byli lepszą drużyną, ale na pewno jeszcze będzie, będzie okazja, żeby się spotkać. Tak mi się przynajmniej wydaje. Także gratuluję zwycięzcom. Myśmy się starali, niestety nie wyszło.
Dzisiaj naprawdę przyjechała drużyna Góra. Yy, zawsze tutaj walczy do końca i zawsze jest bardzo ciężko z nimi wygrywać. No i to się potwierdziło. Szczerze tylko gratuluję, bo, bo tak naprawdę dużo im nie brakowało. Dzisiaj Jarek był niełapany, raz yy, przespał się sam, jak to zrobił nawet, ale był dosyć szybki, także no, my się cieszymy z tego, że wygraliśmy ten mecz. Bonus yy, pojechał do Leszna, yy, zasłużenie zresztą. Yy, to wszystko.
Gratuluję gospodarzom znakomicie przygotowanego toru, jednak potrafią zrobić wspaniały tor. Było znakomite ściganie, zabrakło nam troszeczkę szczęścia. Szczęścia, bo pogubiliśmy, można powiedzieć, troszeczkę takie punkty z własnej, z własnej, można powiedzieć, winy, bo z błędów własnych. Gratuluję zwycięzcom, no i cóż mogę życzyć? Życzyć mogę, żebyśmy się spotkali w finale.
Zwycięstwo, mecz był naprawdę fantastyczny, namiastka playoffów i uważam, że jestem zadowolony ze zwycięstwa, jak można nie być. Po prostu trochę błędów, taśma Grzesia, prowadziliśmy kilka wyścigów, zawodnicy Unii byli bardzo szybcy, Jarek Hampel dzisiaj prawie poza zasięgiem, także naprawdę gratuluję fajnego pojedynku. I myślę, że ja jako główny preparator dzisiaj przygotowałem tor dobrze, bo udało mi się. Po prostu ostatnio chciałbym tu wyjaśnić pewne rzeczy, bo zostałem oskarżony niesłusznie przez trenera, działaczy Unii Leszno, że spreparowałem tor, mecz się nie odbył. To była nieprawda, to jest jedno wielkie łgarstwo i tyle. <laughs> Tak się nie powinno robić. Skoro jesteśmy w jednej, jednej, w jednej, można powiedzieć, komitywie jako trenerzy, to jeden do drugiego tak nie powinien do prasy w ogóle się wypowiadać. Taki tor był, bo po prostu go deszcz zniszczył. Dzisiaj też naprawdę ogrom pracy żeśmy wykonali, tylko że dzisiaj deszcz spadł w południe, a nie o godzinie osiemnastej czy siedemnastej jak ostatnio. Także prosiłbym, żeby na drugi raz się bardziej szanować i tylko tyle.